Cześć ludzie, chciałbym wam pokazać moją kolekcję gier na PlayStation trzy. No to zacznę. Najpierw jest Uncharted dwa, Among Thieves, czegoś tak. Mm. Grę już raz przeszedłem. Jest całkiem fajna. Po polsku. Polska wersja to jest językowa. Piszę. Mm. W ogóle lubię, lubię serię Uncharted. Drake jest całkiem fajny. Dobra. W multi też trochę grałem. Dobra, idziemy dalej. Little Big Planet. Mm, też całkiem fajna gra, nie przeszedłem, ale fajna jest całkiem. Bawiłem się w nią trochę. Mm. Przeszedłem gdzieś tak ponad połowę gry, no i mi się trochę znudziło. Ale tak na multiplayerze to gram sobie. To na internecie. Sport Champions na, na P S Move jest. Czasami sobie w Gladiatorów lubię pograć. Nie przeszedłem wszystkich pucharów, tylko gladiatorów. To, to tak nie bardzo moja gra, tylko mojej mamy, bo ja nie lubię śpiewać. Assassin's Creed Revelations, wersja y, edycja kolekcjonerska. Zaraz. O, tutaj. Edycja kolekcjonerska. I grę przeszedłem już dwa razy, czy tam trzy. Gram na multiplayer, trzydziesty, dwudziesty level jakoś tak. No i jest fajna całkiem. Kolejna, jedna z moich ulubionych, Call of Duty Black Ops. Mm, grę przeszedłem cztery czy tam trzy razy. Teraz to gram tylko w multi prawie. No całkiem fajna. No. Co to jest? Assassin's Creed dwa. Grę przeszedłem raz. Trochę mi się już znudziło, ale całkiem fajna była na początku. Fallout trzy. Fajna. Jakby była po polsku, by była lepsza. No, po polsku by mi się podobało, ale taka nie bardzo. I znowu jedna z moich ulubionych, Saints Row the Third. Hmm. Grę przeszedłem trzy razy. Super. Hmm. Nadal sobie gram tak na koopie.
Czy na trybie hordy. Jest fajna całkiem. Dobra, kolejna już ostatnia. Battlefield trzy. Super. Moja najnowsza to jest gra. Ona jest super. Genialna. Grafika genialna, wszystko. Dźwięki jest w polskiej wersji, więc super. No i tak. Mogę pograć. Podam w opisie swój P S N, żebyście mogli dodać mnie do, do znajomych i pograć na przykład w Battlefielda, Saints Row the Third. Czekajcie. Mm. Call of Duty Black Ops. Tutaj nie widać. Assassin's Creed Revelations. Mm, czy na przykład. No też jedną z tych dwóch. Tam czy tam. No. I to była moja kolekcja. Więc mój P S N będzie w opisie. Na razie.